Pokój i dobro, kochani. Dziś jest piątek w oktawie Narodzenia Pańskiego, dwudziestego dziewiątego grudnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii starzec Symeon mówi o Jezusie, że On jest światłem na oświecenie pogan. Bardzo często w Piśmie Świętym grzech jest utożsamiany z ciemnością, dlatego że to, co niewłaściwe, nie chcemy, żeby ujrzało światło dzienne, żeby ludzie się o tym dowiedzieli. Dlatego staramy się to przykryć pod płaszczykiem nocy. A czasem o kimś mówimy, to jest typ spod ciemnej gwiazdy. To znaczy, że jego działanie nie jest do końca takie klarowne, takie jasne. To jest człowiek, który kombinuje, który stara się przykryć to wszystko, co jest jego działaniem. I nie tylko grzech, ale również głupota często jest utożsamiana z ciemnością. Czasem nawet o kimś mówimy, ty ciemnoto albo ty ciemnogrodzie. A o kimś, kto jest mądry, mówimy jaśnie oświecony na przykład. I rzeczywiście Pan Jezus przychodzi ze swoją mądrością, ze swoim, ze swoją świętością, żeby to, co w nas jeszcze jest mroczne, żeby rozświetlić, żeby to wszystko ujawnić, żebyśmy mogli się tym porządnie zająć. Dzisiaj starzec Symeon mówi o Jezusie, On jest światłem na oświecenie pogan. Oddaj Panu Jezusowi to, co w Tobie jeszcze jest takie pogańskie, takie nieochrzczone, takie niewłaściwe. Kochani, i to nie jest tak, że ciemność jest przeciwieństwem światła. Jest jego brakiem. I żeby powstał cień, musi być światło. Ale żeby powstało światło, cień jest niepotrzebny. A więc ciemność, cień, to co mroczne, nie jest konkurencją dla Pana Boga, który jest światłością. Pan Bóg potrafi nad wszystkim zapanować. Ka- w każdą dziurę, w każdy czarny scenariusz potrafi wniknąć, prześwietlić i sprawić, że wszystko nabierze nowego blasku, nowy, nowych kształtów, nowych kolorów. Więc oddajmy Panu Jezusowi to wszystko, co w nas jeszcze jest takie pogańskie. I pamiętajmy, że przeciwnikiem Pana Jezusa jako światłości jest książę ciemności, czyli szatan. Jest przeciwnikiem, ale nie jest żadnym partnerem do rozmowy. Wcale nie zagraża Panu Jezusowi. Jego światło potrafi przeniknąć każdy mrok, wszystko to, co on stara się gdzieś tam zaciemnić. Pan Jezus rozświetli, on sobie z tym po prostu poradzi. W modlitwie franciszkańskiej czytamy: Dobry Panie, uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju, abym siał miłość tam, gdzie panuje nienawiść, radość tam, gdzie panuje smutek, bym niósł również światło tam, gdzie panuje mrok. Byśmy byli takimi nosicielami światła, ale nie takimi nosicielami jak Lucyfer, który był nosicielem światła po to, żeby oświetlał drogę Panu Bogu. W pewnym momencie powiedział: nie, nie będę służył. Ale byśmy, byśmy byli takim światłem jak Maryja, takim światełkiem, który zwiastuje nadejście Pana.
Którzy nie chcą Go zasłonić, ale chcą sprawić, żeby ci, którzy oczekują na Jego przyjście, byli dobrze przygotowani. Bardzo często w liturgii Jezus jest porównywany ze słońcem, ze światłem, które nigdy nie gaśnie, ze słońcem, które nigdy nie zachodzi. I w tych miesiącach, kiedy słońce jak na lekarstwo, życzę Wam, kochani, abyście mieli w sercu Jezusa, takie Boże Słońce, które Was rozgrzeje, które sprawi, że to wszystko, co w Was jeszcze jest takie mroczne, czy może nawet niewłaściwe, żeby stało się klarowne, czyste, piękne. I znacie pewnie, kochani, te dwa nurty w Kościele. Jeden, który mówi, żeby odsunąć się od ciemności, to trzeba się wystraszyć tą ciemnością. I często niektórzy kaznodzieje straszą piekłem i konsekwencjami zła. I w tym momencie, kiedy człowiek tak wystraszy się tego, tego zła, to oddala się od niego i zbliża się do światła. Natomiast druga opcja jest taka, że człowiek patrzy na światło, zachwyca się nim i nawet nie wie, jak oddala się od tego zła, dlatego że to światło jest takie fascynujące, że chce być coraz bliżej, chce się ogrzewać i rozświetlać w promieniach właśnie tego, tego światła. Jedna i druga droga podobnież jest właściwa, bo dokonuje się ten sam ruch, czyli odwrócenie się, odejście od ciemności i zwrócenie się coraz bliżej światła. Natomiast ja osobiście wolę tę drugą opcję, czyli fascynować się Panem Jezusem, nie skupiać się na tym, co, co złe. Na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo z życzeniami dużo zdrowia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.